Cześć misiaczki, dzisiaj będziemy robić sobie slajma, bo kupiłam takie coś. Dzisiaj zrobimy sobie butter slime. Na pierwsze musimy wlać 20 ml kleju do naszego kubeczka z miareczką. No. Teraz mamy już nasze 20. Zobaczcie. I mamy miseczkę, mamy coś do mieszania. Wlewamy do miseczki klej. O kurde. Muszę zatkać klej. <laughs> To mi zrobił. Teraz instrukcję, ja mam swoją własną instrukcję. Teraz mamy Magic Foam Soap. Mamy mydło w piance, to 10 pompek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No i jak mamy już, to musimy to zmieszać wszystko. Zmieszać, mieszu, mieszu, mieszu. Jak mamy już to zmieszane, to dodajemy aktywatora. Troszkę, troszkę, na razie troszkę. Jak się uformuje i będzie bardzo takie bardzo klejące, to trzeba więcej aktywatora. Jeśli się odklei już od miski, ale mi się na razie nie, to Wam zaraz pokażę, jak mi się odklei od miski. O, już się to robi. To wyjmujemy i palcami po prostu. Jak jest za lepiące, dodajemy aktywatora. I po prostu Mieszamy, aż przestanie być takie bardzo klejące. Dodamy jeszcze aktywatora. Musi być takie nie bardzo klejące. Możecie też dodać koloru, jak chcecie, ale u mnie niekoniecznie to jest, bo zaraz Wam pokażę. No, takie może być. Odkładamy to na bok. I mamy to. Dlatego nie dodałam koloru, dlatego że mam różne kolory tego i po prostu wybrałam czarny i nie muszę ten. I wyciągamy to. Bierzemy naszego ślajma i dodajemy to. I aż zrobi się nam perfekcyjny slime. Tak musimy zrobić. Może się stać znowu takie jakby było bez aktywatora, ale możemy dodać jeszcze wtedy aktywatora i wszystko będzie wtedy dobrze. Znowu trochę więcej, trochę. I jak coś, przepis zgarnęłam od Sweet Treat Slime Kit. Bardzo polecam. Jest bardzo fajne. Jest sama instrukcja. Jest tam instrukcja taka, ale ja wolę bez instrukcji, bo trochę za dużo. I za pierwszym razem mi wyszło takie, jakbym tam piasku dodała, nie takie, wiesz, nie takie, wiecie, takie, nie takie butter slime, tylko takie bardziej jakby to samo. To. Samo to. No i ten. Wtedy jeszcze ten, dodawałam ten, bo było ogólnie razem w tym przepisie, było razem w tym kicie. Było to, ale było bezbarwne, było po prostu białe i musiałam dodawać barwnik i tam są różne barwniki. Można sobie różne kombo robić i to jest najfajniejsze w tym wszystkim. Może dodamy jeszcze trochę tego.
I tam są jeszcze różne te dodatki. Ale nie wiem, czy foam beadsy będą do tego pasowały, dlatego nic nie dodam. Już wcześniej takie zrobiłam i robię dwa, dlatego że po prostu potem chcę je połączyć jakby. I jednocześnie chciałabym też Wam pokazać, jak to się robi, więc bardzo polecam. Bardzo polecam Sweet Treat Slime Kit. Musicie to kupić, to jest bardzo fajne. Nie wiem, gdzie to jest, w jakich sklepach, ale bo mi babcia kupiła, ale naprawdę polecam. Bye!